Widzowie, dzisiaj będę w Brawl Stars pierwszy raz. Mam 8 lat i będzie opening. Widać, ile tutaj mam 27, bo widać nie dało się więcej, tylko dwie misje mi zostały. No to przejdźmy do odcinka. Zaczynamy od tych najgorszych. No trafiliśmy spoko, spoko nawet. Dobra, teraz te. Tu też. O nie, zapomniałem o jednej skrzynce. Teraz ją otworzę. Rico. Rico. Nie ma. Nie ma. Kiedy coś trafię. To jest moje nowe konto, mam je od tygodnia dopiero, a zacząłem grać od dzisiaj rana. Tak cały czas gram. Nie, przepraszam widzowie, zapomniałem. Niechcący wyszło, teraz otwieramy to. Nie ma. Teraz szóstka. Rosa. No nie. Ja nie miałem tych zadymiarzy. Chcę takiego lepszego, no piątka, no nie. No i znowu piątka. W tym odcinku jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze coś zostało. Odbieram. Odebrałem Jessikę. Teraz to i do tego. Jeszcze nie tyle odcinka. Jeszcze sobie poulepszam.
Co ile tego? Tak się prezentuje moje konto. Moi wszyscy zadymiarze. Jeszcze mi brakują. Trochę dużo ich. Sam nie wiem, kto to jest. Myślę, pewnie jest dobry. No i jeszcze mogę kupić tą skrzynkę dla was. Jeszcze raz ulepszę Jessikę. I w tym odcinku no, widać, że już na tyle, więc na mój kanał i ma być i zasubskrybujcie mój kanał, ma być szary, szary. I dajcie łapkę w górę i dajcie komentarz, czy wam się podobał ten film.